Rozdział jeden. Zaginiony skarb rafy koralowej. Dawno, dawno temu, głęboko na dnie oceanu, gdzie słońce ledwo sięga promieniami, ukryty był skarb tak wspaniały, że każda ryba w oceanie marzyła, aby go znaleźć. Nie był to zwykły skarb, ale magiczny, który mógł spełnić jedno życzenie. Opowieść o nim przekazywana była z pokolenia na pokolenie wśród morskich istot, które wierzyły w jego istnienie. Pewnego dnia, gdy fale były spokojne, a powietrze nasycone zapachem soli morskiej, Baby Shark, mały rekinek o błękitnych oczach i sercu pełnym odwagi, odkrył coś niezwykłego. Podczas zabawy wśród wraków statków, jego błyszczące oczy natrafiły na coś, co pobudziło jego ciekawość. Starą, zniszczoną mapę. Była to mapa do skarbu, przekazywana z pokolenia na pokolenie, a teraz trafiła w ręce Baby Sharka. Z podekscytowaniem w sercu Baby Shark zawołał swoich przyjaciół, rybkę Mimi i kałamarnicę Squiddy. Razem postanowili poszukać skarbu, który mógł zmienić ich życie i spełnić ich najskrytsze marzenia. Przygotowali plecaki pełne przekąsek i świecących koralików, aby oświetlić sobie drogę w ciemnościach oceanu. Ich serca biły szybciej, gdy myślały o nieznanych przygodach, które czekały na nich w głębinach oceanu. Wyruszyli w podróż, gotowi na wielkie przygody i niebezpieczeństwa, które czekały na nich w otwartym oceanie. Śpiewając swoją ulubioną piosenkę, która dodawała im odwagi i siły, płynęli w głąb oceanu, gotowi stawić czoła wszystkiemu, co miało nadejść. Rozdział dwa. Tajemniczy stary rekin. Podczas ich podróży przez morskie głębiny, Baby Shark i jego przyjaciele natknęli się na tajemniczego starego rekina. Jego skóra była pokryta bliznami, a oczy emanowały mądrością zdobytą przez lata podróży po oceanach. Baby Shark, niezłomny w swojej ciekawości, podpłynął do niego i zapytał o skarb, o którym mówiła mapa. Stary rekin uśmiechnął się tajemniczo i zaprosił ich bliżej. Opowiedział im historię skarbu, która sięgała czasów dawnych, gdy morze było młodsze, a ryby mówiły ludzkim głosem. Powiedział im także o próbach wielu, którzy chcieli zdobyć skarb, lecz tylko ci, którzy mieli czyste serca i odwagę, mogli go znaleźć. Baby Shark i jego przyjaciele słuchali z zapartym tchem, wchłaniając każde słowo starego rekina, jak mądrość z głębin oceanu. Na koniec stary rekin dał im wskazówkę, która miała pomóc im w dalszej podróży w poszukiwaniu skarbu. Pamiętajcie, rzekł z głosem, który brzmiał jak szum fal. Prawdziwy skarb to nie tylko złoto i klejnoty, lecz również mądrość i przyjaźń, które znajdziecie w sobie i w innych w trakcie waszej podróży.
Baby Shark i jego przyjaciele pożegnali starego rekina z wdzięcznością w sercach i nową determinacją w oczach. Teraz wiedzieli, że ich misja była ważniejsza niż kiedykolwiek i że muszą kontynuować swoją podróż z nadzieją i odwagą jako ich przewodnikami. Rozdział trzeci. Przygoda w Zatoce Ośmiornic. Podążając za wskazówkami stawymi przez starego rekina, Baby Shark i jego przyjaciele dotarli do tajemniczej Zatoki Ośmiornic. Otoczonej wielkimi skałami i kryształowo czystą wodą, zatoka wydawała się być miejscem pełnym niebezpieczeństw i niespodzianek. Wkrótce okazało się, że Zatoka Ośmiornic była domem dla wielu morskich stworzeń, które były gotowe na wszelkie wyzwania. Baby Shark i jego przyjaciele musieli wykazać się sprytem i zręcznością, aby pokonać wszelkie przeszkody, które napotkali po drodze. Wędrówka przez Zatokę Ośmiornic była pełna ekscytujących momentów i niezwykłych spotkań. Musieli pokonać wiry morskie, unikać plemienia meduz i ryzykować, aby ocalić się przed wielkimi krakenami. Jednak dzięki swojej odwadze i determinacji Baby Shark i jego przyjaciele pokonali wszystkie trudności, jakie napotkali na swojej drodze. W końcu, opuszczając Zatokę Ośmiornic, byli bogatsi o kolejne doświadczenia i lekcje, które pomogły im wzrastać w morskich przygodach. Teraz czekał ich kolejny etap podróży, gotowi na to, co przyniesie im przyszłość. Rozdział cztery. Światłowce i ich tajemnice. Podczas dalszej podróży Baby Shark i jego przyjaciele natrafili na tajemniczy świat światłowców. Głęboko w mrocznych głębinach oceanu, gdzie słońce nie sięga promieniami, światłowce stworzyły niezwykłe krainy światła i kolorów, które zachwycały zmysły. Światło emitowane przez te małe stworzenia tworzyło malownicze pejzaże, które sprawiały, że podróżnicy czuli się, jakby przechadzali się po podwodnym ogrodzie pełnym magii. Baby Shark i jego towarzysze byli oczarowani tym widokiem i z zapartym tchem kontynuowali swoją podróż przez ten niezwykły świat. Wśród światłowców spotkali inne morskie istoty, które opowiedziały im wiele tajemnic oceanu. Dowiedzieli się o ukrytych jaskiniach, które są domem dla rzadkich gatunków ryb, o starych wrakach statków, które skrywają swoje własne historie, oraz o legendach przekazywanych z pokolenia na pokolenie, które nadal żyły w sercach morskich istot. Światłowce nie tylko oczarowały Baby Sharka i jego przyjaciół swoim pięknem, ale również nauczyły ich cennych lekcji o szacunku dla życia morskiego i o zachowaniu równowagi w oceanie. Wzmagający się pośród nich poczuciem pokory, Baby Shark i jego towarzysze kontynuowali swoją podróż, gotowi na kolejne niesamowite przygody, jakie czekały na nich w dalszej części oceanu.
Rozdział piąty. Podwodny labirynt. Po opuszczeniu obszaru światłowców, Baby Shark i jego przyjaciele znaleźli się w sercu podwodnego labiryntu. Rozległe korytarze i nieprzeniknione mroczne zakamarki sprawiły, że nawet najbardziej odważni morscy podróżnicy czuli lekkie drżenie w płetwach. Podążając za mapą i wskazówkami otrzymanymi od starego rekina, musieli pokonać serię zawiłych ścieżek, przemierzającą nieskończoną sieć przejść i komnat. Każdy krok był pełen napięcia i niepewności, gdyż jedno złe skręcenie mogło skazać ich na utratę drogi powrotnej. Z każdym kolejnym zakrętem i skrzyżowaniem Baby Shark i jego przyjaciele musieli stawić czoła nowym wyzwaniom. Rozwiązując zagadki, unikając pułapek i kierując się intuicją, starali się dotrzeć do serca labiryntu, gdzie według mapy znajdował się skarb. Mimo trudności byli zjednoczeni w dążeniu do wspólnego celu. Ich przyjaźń i wzajemne wsparcie były jak gwiazda przewodnia, prowadząca ich przez mroczne korytarze labiryntu. Z każdym przebytym etapem stawali się silniejsi i bardziej zjednoczeni, gotowi na kolejne wyzwania, które miały nadejść. Rozdział szósty. Spotkanie z morską wiedźmą. Gdy zbliżali się do serca podwodnego labiryntu, ich drogę przecięła postać mroczna jak noc. Morska wiedźma. Jej oczy płonęły jak ogniowe płomienie, a wokół niej unosiła się aura tajemnicy i niebezpieczeństwa. Wiedźma próbowała ich powstrzymać, rzucając na nich zaklęcia i stawiając na ich drodze liczne przeszkody. Jej złowroga magia wydawała się być silna, a jej intencje niejasne. Jednak Baby Shark i jego przyjaciele nie zamierzali się poddać. Z determinacją i odwagą, jaką zdobyli w trakcie swojej podróży, stawili czoła morskiej wiedźmie. Wykorzystując swoje umiejętności i współpracę, udawało im się omijać jej pułapki i przetrwać jej zaklęcia. Mimo prób wiedźmy, Baby Shark i jego przyjaciele kontynuowali swoją podróż, niezłomni w dążeniu do swojego celu. W końcu, dzięki swojej odwadze i sprytowi, udało im się pokonać wiedźmę i przejść przez ostatnią przeszkodę na swojej drodze. Teraz byli gotowi na ostateczne starcie odkrycia skarbu, który ukrywał się gdzieś w głębinach oceanu. Rozdział siódmy. Odkrycie skarbu. W końcu dotarli do celu swojej podróży. Miejsca, gdzie według mapy ukryty był skarb. Otuleni tajemniczym blaskiem podwodnych promieni słonecznych, stanęli przed starożytną skrytką, która miała być miejscem schowania największego skarbu oceanu. Z niepewnością w sercach i ekscytacją w oczach Baby Shark i jego przyjaciele otworzyli skrzynię. Jednak zamiast złota i klejnotów znaleźli coś o wiele cenniejszego – mądrość i przyjaźń. W środku skrzyni znajdował się pergamin z napisem: Prawdziwy skarb to nie tylko to, co można dotknąć, ale to, co czuje się w sercu.
Rozumiejąc prawdziwe znaczenie skarbu, Baby Shark i jego przyjaciele poczuli ciepło w sercach. To, co odkryli, nie miało ceny. Była to prawdziwa więź, która łączyła ich ze sobą. Świadomość, że mieli siebie nawzajem, sprawiała, że każdy moment podróży był wyjątkowy. Z mądrością w sercach i skarbem w duszach, Baby Shark i jego przyjaciele wyruszyli w drogę powrotną do domu. Nie obciążeni złotem i klejnotami, ale bogatsi o doświadczenia, które zdobyli i przyjaźń, która przetrwała próbę czasu. Ich podróż była pełna przygód, ale teraz czekali na nich kolejne wyzwania i nowe przygody, które miały nadejść. Rozdział ósmy. Powrót do domu. Z nowo zdobytą mądrością i umocnionymi więzami przyjaźni, Baby Shark i jego przyjaciele rozpoczęli podróż powrotną do domu. Ocean roztaczał przed nimi swoje szerokie ramiona, witając ich znanymi krajobrazami i dźwiękami. Podczas powrotu wspominali wszystkie przygody, których doświadczyli oraz lekcje, które wynieśli z podróży. Każdy krok w kierunku domu był krokiem ku nowym możliwościom i przygodom, które czekały na nich w przyszłości. W miarę jak oddalali się od głębin oceanu, ich serca były pełne wdzięczności za wszystko, co przeżyli. Byli gotowi na nowe wyzwania i przygody, które miały nadejść, ale zawsze pamiętali, że największym skarbem jest przyjaźń i miłość, która ich łączyła. W końcu dotarli do swojej wioski rekina, gdzie zostali przywitani z otwartymi ramionami i radością. Opowiadali mieszkańcom o swoich przygodach i lekcjach, które wynieśli z podróży, dzieląc się swoimi doświadczeniami i mądrością, którą zdobyli. Wioska rekina świętowała ich powrót. A, a Baby Shark i jego przyjaciele wiedzieli, że niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, zawsze będą mieli siebie nawzajem i więź, która ich łączyła. Ich przygoda może się skończyła, ale nowe czekały już na horyzoncie. Rozdział dziewięć. Święto wioski rekina. Ich powrót do wioski rekina był powodem do wielkiej radości i świętowania. Mieszkańcy wsi przygotowali uroczystą ceremonię, aby uczcić odwagę i mądrość Baby Sharka i jego przyjaciół, a także ich sukces w odnalezieniu skarbu oceanu. Podczas święta Baby Shark i jego przyjaciele podzielili się swoimi doświadczeniami z mieszkańcami wsi, opowiadając o przygodach, jakie przeżyli i lekcjach, które wynieśli z podróży. Ich słowa pełne były mądrości i inspiracji, a mieszkańcy słuchali ich z zachwytem i podziwem. Po ceremonii wszyscy zebrali się przy wielkim ognisku, gdzie wspólnie świętowali powrót bohaterów. Były tańce, śpiewy i radosne rozmowy, a w powietrzu unosił się zapach gotowanych ryb i morskich przekąsek.
Dla Baby Sharka i jego przyjaciół święto było nie tylko okazją do świętowania, ale także momentem refleksji i wdzięczności za wszystko, co przeżyli i za przyjaźń, która ich łączyła. Wraz z zachodem słońca, zjednoczeni w mądrości i miłości, wszyscy razem świętowali kolejny dzień, gotowi na nowe przygody, które miały nadejść. I tak, z skarbem oceanu bezpiecznie w ich sercach, Baby Shark i jego towarzysze wyłonili się z głębin otchłani, na zawsze zmienieni przez swoją niesamowitą podróż. Płynąc z powrotem w stronę powierzchni, ich serca były lekkie z radości i wdzięczności za wspólne doświadczenia. Razem powrócili do swojego domu na rafie koralowej, gdzie zostali przywitani z okrzykami i świętowaniem przez przyjaciół i rodzinę. A gdy dzielili się swoją opowieścią o przygodzie i odkryciach, wiedzieli, że ich więź stała się silniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Dla Baby Sharka i jego towarzyszy skarb, który znaleźli, to nie tylko złoto i klejnoty, ale przede wszystkim wspomnienia, które stworzyli i lekcje, które wynieśli. Patrząc na nieskończoną przestrzeń oceanu, wiedzieli, że ich podróż jest daleka od zakończenia. Dołącz do nas w naszej kolejnej przygodzie, gdy ponownie wyruszymy w nieznane głębiny oceanu. Razem odkryjemy nowe cuda, stawimy czoła nowym wyzwaniom i zbudujemy jeszcze silniejsze więzi przyjaźni i koleżeństwa. Nie przegap emocji. Zasubskrybuj, aby być na bieżąco z naszymi przyszłymi przygodami i jako pierwszy usłyszeć o naszej następnej ekscytującej podróży pod falami. Do tego czasu niech prądy oceanu prowadzą cię bezpiecznie w twoich własnych przygodach, a twoje serce niech wypełni ta sama odwaga i determinacja, która poprowadziła Baby Sharka i jego towarzyszy do ich największego skarbu. Do zobaczenia, aż się znów spotkamy.